Najstarszy szwajcarski bank jest starszy niż Stany Zjednoczone i ciągle działa. A wszystkie dwieście trzydzieści szwajcarskich banków zarządza łącznie majątkiem o wysokości dziewięciu bilionów dolarów. Gdyby te pieniądze ustawić z takich oto banknotów, jeden na drugim, to miałyby wysokość stu Mount Everestów. A przy okazji to ten banknot, czyli tysiąc franków, to jest pojedynczy, najbardziej wartościowy banknot na świecie, który jest w obiegu. Ale dzisiaj zejdźmy na ziemię i pogadajmy o tym, jak wyglądają usługi bankowe, takie dla normalnych ludzi. Zaczęliście pracę w Szwajcarii i żeby dostać pierwszą pensję, potrzebujecie rachunku w banku. Co zrobić? Podzieliłem instytucje finansowe na cztery główne kategorie, w zależności od tego, do kogo są skierowane, jakie oferują usługi, no i przede wszystkim ile kosztują. Pierwsza kategoria to największe szwajcarskie banki, takie jak U B S albo jeszcze dwa lata temu Credit Suisse, który obecnie już nie funkcjonuje. To są po prostu kompleksowe banki, które oferują wszystkie rodzaje usług. I podstawowe rachunki inwestycyjne, karty, bankomaty, kredyty, zarządzanie majątkiem, co chcecie, na pewno tam Wam to zaoferują. Ale z drugiej strony nie są to usługi darmowe. Nawet podstawowe prowadzenie konta to jest koszt od kilku do kilkunastu franków miesięcznie, plus dodatkowo rosną koszty za inne usługi. Dla kogo to jest? No jest to poniekąd usługa dla każdego, bo konto ma tam trzy miliony osób mieszkających w Szwajcarii, czyli ponad jedna trzecia. A i co ciekawe, połowa miliarderów światowych ma też konto w, w tym banku. Jeżeli przyjeżdżacie tutaj do pracy w korporacji albo jakiejś dużej firmie, to jest spora szansa, że dostaniecie taki dwuletni darmowy pakiet usług od tego banku i spora część ekspatów zostaje potem z przyzwyczajenia w tej instytucji, ale część przenosi się do banków z kategorii czwartej, o których za chwilę. Teraz przechodzimy do dwóch kategorii, które są bardzo specyficzne dla Szwajcarii. Pierwsza z nich to banki kantonalne. Są to instytucje, które są własnością państwa, a konkretnie kantonów, i jest ich w Szwajcarii dwadzieścia cztery. Jak łatwo policzyć, są dwa kantony, czyli te tutaj, które swoich banków kantonalnych nie posiadają. Dla kogo są to instytucje? Głównie dla osób mieszkających w danym kantorze, którzy potrzebują niezbyt skomplikowanych, niedrogich, podstawowych usług, a przede wszystkim jeżeli potrzebują wziąć kredyt hipoteczny, bo dziewięćdziesiąt procent pożyczek udzielanych przez te banki to są właśnie te rodzaje kredytów. Trzecia kategoria, właściwie jedna jedyna instytucja w tejże kategorii, to jest Szwajcarski Bank Pocztowy, czyli Postbank. Należy do Poczty Szwajcarskiej i przede wszystkim zajmuje się pośrednictwem w płatnościach bezgotówkowych i obsługuje dwie trzecie tych płatności, ma więc bardzo dobrą infrastrukturę. Oferuje relatywnie proste, ale też niedrogie usługi bankowe dla ludzi i dla małych firm. Konto kosztuje około pięciu franków miesięcznie, więc jest to roczny koszt około sześćdziesięciu franków. Bardzo dużą zaletą jest to, że Sprawy bankowe można załatwić na każdej poczcie, więc tych punktów jest bardzo dużo dostępnych. I wreszcie kategoria ostatnia, czyli last, ale na pewno not least, to banki internetowe, takie jak Neon czy Yuh. Jest to osobiście moja ulubiona kategoria, bo oferuje proste, sprawdzone usługi, nie trzeba chodzić do działu, wszystko robi się przez bardzo intuicyjną aplikację. Na pewno bardzo dużą zaletą tych kont jest to, że jeżeli dobrze dobierzemy sobie usługi i korzystamy z nich w przemyślany sposób, to te banki praktycznie nic nie kosztują. Konta są darmowe, karty są darmowe. Na pewno minusem jest to, że nie oferują pełnego zestawu usług, na przykład kredytów hipotecznych, nie wszystkie umożliwiają inwestowanie, ale do podstawowego działania, pensji, wydatków są absolutnie wystarczające. Więc tak pokrótce podsumowując, mamy cztery kategorie, czy też typy usług finansowych, z których możecie skorzystać, od drogiego, ale super kompleksowego U B S-u, aż po banki internetowe, gdzie wszystko załatwia się w aplikacji. Nie ma jednego wyboru, jednej najlepszej opcji. Jeżeli ktoś woli korzystać z banku w okienku, to idzie do U B S-u, Raiffeisena czy jednego z wielu innych banków. Jeżeli nie ma super skomplikowanych potrzeb, a nie widzi potrzeby wydawania pieniędzy, to ma do dyspozycji kilka banków internetowych. Banki kantonalne i banki pocztowe, domyślam się, że nie są specjalnie popularne wśród ekspatów. Z tym wyjątkiem, że jeżeli ktoś planuje wziąć kredyt hipoteczny i kupić nieruchomość, to, to te banki kantonalne są całkiem dobrym wyborem. No ale żeby w ogóle ten rachunek bankowy założyć, to poza dowodem osobistym czy, czy paszportem trzeba mieć jeszcze jedną bardzo, bardzo ważną rzecz. Jest to tak zwany permit. Permit to jest pozwolenie na pracę i przebywanie w Szwajcarii i bez tego rachunku w banku szwajcarskim założyć się nie da. Jest kilka rodzajów tych permitów w zależności od tego, po co tutaj jesteście i, i co robicie. Są trzy takie najważniejsze z punktu widzenia osoby, która przyjeżdża tutaj do pracy. Pierwszy, jeżeli przyjeżdżacie na czas określony i wasz kontrakt jest krótszy niż rok, to jest permit L. Nie przedłuża się automatycznie i drobna uwaga, niektóre banki, zwłaszcza takie bardzo tradycyjne, e, mogą nie chcieć otworzyć, otworzyć rachunku, jeżeli macie permit L. Banki internetowe raczej nie robią tutaj problemów, ale warto o tym pamiętać. Drugi, najbardziej popularny, to jest permit B. To jest coś, co dostajecie, jeżeli przyjeżdżacie tutaj na dłuższy kontrakt albo macie kontrakt bezterminowy. Jest to pozwolenie na przebywanie i pracę przez pięć lat. I jeżeli zostaniecie wystarczająco długo, to kolejny permit, i to już właściwie nazywa się to permit osiedleńczy, to jest tak zwany permit C.
Po pięciu latach, jeżeli jesteście obywatelem Unii Europejskiej, możecie się o taki permit starać. E, I to już jest takie prawie, prawie obywatel Szwajcarii, oczywiście bez możliwości e, głosowania. Jest tam kilka dodatkowych niuansów. Przede wszystkim, żeby dostać permit C, trzeba zdać certyfikat e, z języka niemieckiego. Drugie najważniejsze pytanie, jeżeli chodzi o usługi bankowe w Szwajcarii, to czy mają tutaj Blika? No i prosta odpowiedź jest tak. System nazywa się TWINT i podobnie jak Blik jest po prostu systemem płatności, który jest połączony z waszym kontem bankowym. Każdy bank ma swoją aplikację, to jest oddzielna aplikacja TWINT, przy pomocy której można, no właśnie, co można robić? Przede wszystkim można płacić i myślę, że jest to wygodniejsze niż płacenie Blikiem, bo w Twincie wystarczy zeskanować kod Q R i tyle. I trwa to właściwie pewnie sekundę bez wpisywania żadnych kodów. Po drugie, można przesyłać pieniądze z telefonu na telefon. W odróżnieniu od Blika nie ma tutaj żadnych limitów. Tyle, ile macie na koncie, tyle możecie przelać. Trzecia rzecz to, gdzie jest to akceptowane. Wszędzie tam, gdzie jest akceptowana karta, to na terminalu domyślnie wyświetla się kod Q R-owy do Twinta, można od razu zapłacić, ale w wielu takich mniejszych miejscach, gdzie karta nie jest akceptowana, na przykład jakieś markety czy, czy sklepy samoobsługowe w górach, tam zwykle można zapłacić gotówką albo, no właśnie, Twintem. I jest to super popularne tutaj. sześć milionów osób ma, ma rachunek, czy też korzysta z Twinta, no to jest dwie trzecie populacji. I, aha, jest jedna rzecz, której, której Twint nie ma, a Blik ma i to trzeba, to trzeba przyznać. Przy pomocy Twinta nie można wypłacać pieniędzy z bankomatu, co w przypadku Blika jest możliwe. A teraz zobaczcie, jak to wygląda w rzeczywistości. I skoro już jesteśmy przy kodach Q R, to płacenie Twintem to nie jedyne zastosowanie tej technologii w płatności. Wszystkie rachunki, które dostajecie, na przykład taki, ale o nim za chwilę, mają kod Q R. Wystarczy go zeskanować przy pomocy aplikacji bankowej, potwierdzić i już. Nie trzeba przepisywać rachunków, nie trzeba przepisywać, za co to jest, jakichś numerów referencyjnych. Cała płatność trwa dosłownie sekundę i jest to super wygodne. Co więcej, jest tutaj obowiązkowe, jeżeli chodzi o rachunki. Aha, teraz, a co to w ogóle jest za rachunek? Serafe to jest szwajcarski abonament radiowo-telewizyjny, który płaci każde gospodarstwo domowe bez wyjątku. Nie da się od tego uniknąć, nie da się tego uniknąć. Nie ma znaczenia, czy oglądacie telewizję, czy nie. E, Płacić trzeba. Ale można przy pomocy Q R kodu, dzięki czemu jest dosyć wygodnie. To nie jest jedyna możliwość płacenia, czy też forma płacenia rachunków. Jest też coś, co nazywa się e-bill. Jest to taki system, który jest powiedzmy waszą wirtualną skrzynką odbiorczą. Wybrane i zaakceptowane przez was firmy mogą tam wysyłać rachunki. Wystarczy go zaakceptować, odbywa się to przez aplikację bankową i taki rachunek zostanie zapłacony. Dla wybranych firm można też ustawić automatyczną akceptację rachunków do jakiejś tam wysokości. Też bardzo wygodne. Oczywiście standardowe metody typu polecenie zapłaty, stałe zlecenia też są, ale to działa tak samo jak w Polsce, więc nic ciekawego. Wróćmy jeszcze na chwilę do słynnej szwajcarskiej tajemnicy bankowej i czegoś, z czym może część z Was kojarzy banki szwajcarskie, czyli tak zwane słynne numbered accounts. Były to rachunki, które występowały tylko i wyłącznie jako, jako ciąg cyfr i prawie nikt w banku nie wiedział, kto jest właścicielem takiego rachunku. Prowadzono je w latach czterdziestych ubiegłego wieku i w najbardziej tajemniczej odmianie, czy też formie, tak zwane Form B, bank nie wiedział, kto jest właścicielem rachunku, ponieważ był on zakładany przez przedstawiciela, na przykład przez adwokata. Pod presją międzynarodową w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Szwajcaria wycofała się z tych rachunków i teraz, żeby założyć nawet rachunek Numbered Accounts, trzeba przedstawić, kto jest jego rzeczywistym właścicielem. A od dwa tysiące siedemnastego roku Szwajcaria uczestniczy w międzynarodowym systemie wymiany informacji, więc urzędy skarbowe w innych krajach dostają informacje, kto gdzie ma jakie pieniądze. Te numbered accounts są jeszcze dostępne w niektórych bankach, ale bardzo trudno je założyć z dwóch powodów. Po pierwsze, minimalny wkład jest od, od kilkuset tysięcy euro, w niektórych prywatnych bankach dopiero przy dziesięciu milionach franków taki rachunek można otworzyć. Po drugie, są oczywiście bardzo drogie, a po trzecie, większość banków, poza być może jakimiś właśnie niszowymi, prywatnymi, nie otwiera już ich w ogóle. Prowadzą tylko te, które były kiedyś. No i tyle ciekawostek o szwajcarskich bankach. Jeżeli chcielibyście wiedzieć coś jeszcze, dajcie znać w komentarzach, a następnym razem przyjrzymy się trochę bliżej, jak wygląda lokalna służba zdrowia, czyli słynna szwajcarska Krankenkasse.